Idę przez miasto, w słuchawkach mam plan. Każdy mój krok to decyzja, nie stan. Nie pytaj dokąd, bo sam dobrze znam. Cel zapisany jak wers, który gram. Nie wierzę w bajki, nie wierzę w ten spam. Co dzień od nowa ze sobą się zmagam. Z potu i błędów fundamenty mam. Nie z cudzych opinii, nie z pustych reklam. Bywało ciężko, nie jeden był dramat, ale z każdego dna wracałem jak taran. Nie chcę być cieniem, nie chcę być tam, gdzie wszyscy krzyczą, a nikt nie ma ran. Prawda mnie boli, ale ją znam. Fałsz się rozpada jak domek z kartonów i plam. Nie noszę masek, nie zmieniam ram. Jestem jak jestem i tak zostanę sam. Jeśli mnie słyszysz, to wiedz, że gram. Nie dla statystyk, nie dla tych bram, co zamykają marzenia na klamr. Ja je wyważam, ja je łamię, bam. Czas nie poczeka, więc biegnę jak sam. Zegar mnie goni, ja gonię swój stan. Każdy dzień uczy, każdy dzień sprawdzam, czy dalej mam ogień, czy tylko żart tlący się w snach. Nie chcę ich sławy, ich pustych bram, gdzie błyskotka świeci, a w środku jest spam. Ja wolę ciszę i spokój mam, niż tłum, co klaszcze, gdy upadasz tam. Rodzina blisko, to mój jest klan. Nie ci z kontaktów, co znikną jak dym i mgła. Z nimi do końca, choćby był kataklizm plan, bo lojalność to waluta, nie chwilowy stan. Nie jestem święty, nie kłamię, mam swoje demony, co nocą mnie znają na wskroś nagram, ale je karmię ambicją i trwam, bo wiem, że słabość to tylko etap. Ha. Jeśli się boisz, to znak, że chcesz. Jeśli jest ciężko, to znaczy, że idziesz tam, gdzie nie dochodzi przypadkowy cham, tylko ten, co wytrzymał każdy test, każdy cios, każdy slam. Nie porównuj dróg, bo każda ma plan. Jedni jadą windą, inni idą pieszo przez kram. Ja idę swoim, choć wolniej, wiem sam, że meta smakuje lepiej, gdy znasz każdy kamień i kant. To nie koniec, to proces, to stan, gdzie codziennie pytasz, kim dzisiaj się stanę. I wstajesz i trwasz. Jeśli mam przegrać, to tylko tak, że dałem wszystko, co miałem, na maksa, na bank. To mój rap, mój ślad, mój znak. 3 minuty prawdy, nie teatr i blef, nie żart. Jeśli to czujesz, to znak, że też masz w sobie ten sam głód, ten sam start.